Tak, witamy, kolejny zlocik. Ludzie się zbierają. Dzisiaj się przyjrzymy dwóm nowym pojazdom w grupie. <laughs> Firewheel F779. Już troszeczkę <laughs> połatany, ale jeszcze jeździ, także spoko.
Klejony, kręcany.
Także spoko. Wiele on tam ma w nominale watów?
550.
550 W silnik, kółko 1300 w piku, no 16 cali kółko.
Piku 1300. 16. No i bateria 779.
779 Wh, ta. Jak to tu światełko popękane, już zmasakrowane trochę. Widać, że już 5 lat używany.
<laughs> 3 tygodnie.
No ale ważne, że jeszcze jeździ, tak. I tutaj Batmobil ZK, to jest opona.
A, to jest Batmobil. No.
To jest piękne kółko. Tu kolega. O, ubrany.
No, odpowiednio do
Odpowiednio.
Pięknie, lusterko.
kółka.
Lusterko jest.
Super. Taki gadżecik na kasku, kask Uvex. To jest ten, czekaj, Jekyll, nie?
Ja.
Właśnie na tego poluję, ten kask chcę kupić. To jest fajne i leciutki jest, nie?
Bardzo lekki.
O proszę, ochraniacze wzorowo ubrany.
600 gram.
Na kółeczko kolega uczy się półtorej tygodnia, nie?
Ja.
Półtorej tygodnia. Później zobaczymy jego możliwości, jak jeździ. No super. A kółko za ile żeś kupił?
4300.
4300 używane, a z jakim przebiegiem?
230.
Jak nowe.
230 km, to jak nowe kółko.
No jak nowe. Znaczy było trochę poobdzierane zresztą, co widać. No ale mi to tam nie przeszkadza, nie?
O.
A, ale to jest pancerna konstrukcja, to się tam nie rozleci.
Pomaluje się i nie ma się co zepsuć.
I mówią, na szerokim kole ciężko się uczyć, a jak twoja opinia?
Nie wiem, bo nie mam porównania.
Aha.
<laughs>
Dobra. No za chwilę jakiś przejazd nagrałem, czekamy na ludzi jeszcze dojadą. A?
Ale <laughs> nie ma tych łyżek do opon.
O.
W samochodzie to mam pół samochodu.
To tyś jest pojętny uczeń, ty.
No.
Już fajnie śmigasz na tym.
Wiesz co, ja na nartach dużo jeżdżę i dlatego...
Aha. I to dużo daje na pewno też.
No, podobna technika. Balans ciałem powietrza.
No właśnie mi się to kojarzy zawsze z
No, ja całe życie na nartach jeździłem i tak sobie szukałem sportu na lato i najpierw próbowałem jakieś wake'i, nie wake'i, narty wodne, ale to zaś drogie.
Ale wygląda fajnie. Aha.
Mam takiego kumpla, do którego jeżdżę, on ma motorówę, no ale to tak 2 tygodnie w roku, nie, co tam pojadę, bo to w Borach Tucholskich to daleko.
Ale tam
Tymi niestety oślepiam wszystkich.
Tak, dzisiaj nas jest dosyć dużo. Mamy raz, dwa, trzy, cztery monocykle.
Aha, nie, bo można sobie wyregulować w dół, nie?
Tak,
Trochę.
Krzysiu Kingsong.
ale to ja je mam po to, że bo jeżdżę cały rok, zimą
Który to jest? 16, 18X, nie?
18L.
też i po prostu jak rano jadę do pracy, o 5 rano jest ciemno, a jadę przez park, po prostu ja wtedy włączam, bo one nie mają punktowego światła, tylko one oświetlają całą
18L, no. Tak to wygląda. Okej, ktoś go miał tu porysowany, nie? To? Czy z drugiej strony? Aha, nie widać.
Nie, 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 tu.
Po wypadku.
A te mam światełka.
A, tutaj mamy takie drobne rysy po Krzyśka wypadku.
Te mają nie, te mają swoją własną baterię tutaj,
A, to takie.
Takie ryski to nie są rysy.
a te są już podłączone do baterii głównej, robią normalnie
Wiele go może już?
Miesiąc.
Miesiąc czasu i ile kilometrów?
1000.
1000 zrobione w czasie miesiąca. O proszę, Krzysiu jeździ, nie opierdziela się.
Ogólnie.
Ej, nagrywam, jakby co.
Metalowe. Wiesz, jak wpadnął, a ci się złamie ta struna do twarzy, to będzie...
Może być problem, nie?
No,
To metal.
To lepsze takie na rękę dla mnie.
Ale znowu na ręce to cały czas
trzeba dźwigać.
Proszę, jak Batmobil chodzi, słychać?
No.
I...
<laughs> Dobry.
Zgaśnie za Ty masz te koło polskiej dystrybucji, nie?
Nie.
Ale nie kop... O, zgasnął, dobra.
Mogę załączyć jeszcze.
Nie, no spoko. Chodzi, chodzi.
Nie, bo ja wtedy też to wtedy z tej Polski, ale...
Dobra, zrobimy jeszcze porównanie tutaj dla co niektórych. Jak amortyzacja chodzi. Magda, może będziesz kamerować, proszę. Ja najpierw zobaczę.
Podobno jak się tam z nimi zagada, to do ósemki mogą spuścić.
Według mnie jest strasznie twardy.
No ale na Ali idzie
Ale może te elastomery idzie.
A używane był za 5 z przebiegiem ile? 1000 kilometrów.
No,
Chłopaki niby pisali na grupie, że tak po 300 kilometrach się powinny trochę wyrobić.
No to chyba mi się Tego gościa
Że powinny wtedy dopiero uzyskać tą właściwą swoją twardość.
Miał na OLX wystawione i na Allegro lokalnie.
Madzia, teraz na twoje wejdę.
Skacz, śmiało.
No, bo ja też właśnie je widział i też, bo tam kilka było tych kółek, nie? I że myślał, myślał, ale potem go, kurde, z tą baterią coś podobno mają kłopoty z tym, nie? No i go, a, nie, go dobra, kupuję te.
Baterie się wysiadają automatycznie?
Mięciutko.
One się jakoś mają awarię w ładowaniu, nie?
I u mnie się w końcu udało mi dobrać
Ten sterownik się
Znaczy nie, na
amortyzatory, jest też
pali.
początku jest problem, że trzeba jakby tą baterię aktywować, no i trzeba rozebrać kółko i się tam wpiąć, nie?
całkiem miękko.
Jakoś. Nie wiem, bo to już gościu, który dostał, to już to zrobił.
Zrobił.
Ale z tym
Skakuj, zobacz co na tej.
No dobra, też się fajnie chodzi.
akurat modelem były problemy z płytą główną, MOSFETy się paliły, nie?
No coś było, no.
No, to zupełnie inne. Fajne mięciutkie.
Ale później tam od kwietnia 2019 robili już z poprawionymi
No, tamte faktycznie twarde wtedy tam były. Ale mam nadzieję, że się trochę wyrobią.
Ale elastomery albo wymienić, albo się wyrobią i będzie
MOSFETami, z poprawioną lampą przednią i
Albo się wyrobią, no
ok. Dobra, dzięki Madzia.
Ale mi gościu ma czujnik, nie?
Dobra, krótka wymiana doświadczeń, przesiadka na inne sprzęty.
Ja, ona musi...
Każdy sobie popróbuje co i jak.
Kwestia przyzwyczajenia chyba.
O, ale fajne masz grip tape.
No ty masz, ja mam, ty masz zaś niżej.
No u mnie jest dość śliski trochę.
Kugo fajny, fajnie przyspiesza, tylko jak dla mnie troszeczkę tutaj jak nie idzie dźwignąć kierownicy, jednak
Ale go nisko jest, a ja to nisko jak jechał za darmo, to ja był jak pijany zając normalnie. No.
No ma nisko opuszczone.
jest taka jakaś inna wymuszona pozycja, bardziej trzeba na prosto stać.
Prawda, można padami uderzyć w korzeń albo coś, ale jeszcze mi się nie zdarzyło.
Magda, a ty na moich skakuj.
Ale tu, mi chodzi o to, tu. Ja jest nauczony Przyzwyczaił mi się lepiej
Aha.
Bo
utrzymie koło, a ja od Adama jechał on jeszcze niżej.
Wszedł na rynek 2.15 chyba. I tak go trzaskali chyba do zeszłego roku.
Jak ja jechał, to ja nie wiedział, jak ja mu tym kołem kręcić.
Trzymaj, Madzia. Nagrywa się, ja to później poobcinam.
No, dużo się, nie powiedzieć, tam
Także mówię, trochę kurczę jest tutaj w tym Kugoo, jak dla mnie jest
To jest to właśnie, co to robi?
Spokojnie, spokojnie.
taka inna pozycja jazdy. Mam wyżej kierownicę, lepiej mi się jeździ. Tu już nie idzie chyba podnieść kierownicy, bo tu jest... Nie ma możliwości podnieść kierownicy. Chyba że na łamanym mostku ewentualnie jeszcze by coś szło podnieść.
A jakie baterie masz?
No to tak jest fajnie wyposażona, kolega zapłacił 3800 za nią.
Ile tak zajdzie w zasięgu?
Tam pisze 50 km, wiadomo, skręcone do 40.
Lampki w zestawie. I musiałbym się przyzwyczaić do tej kciukowej manetki.
No, no. No to coś podobnego.
To parametrów to
No, podobne. A ty masz, to jest aplikacja no, to ty nie ma.
No. Aha, to nie ma.
Nie, to nie ma do tej sprawy.
A, no właśnie, może nie ma takiej granicy.
No, ale to jego i tak upgrade'owali, bo ta podstawowa wersja była właśnie do 25, nie? A to jest z Francji ściągnięty i ta firma francuska
Fajno, dzięki.
Proszę cię uprzejmie.
No, przed zmianą amortyzatorów nasze były twarde, tak jak Magda mówi, jak cholera. No. Dopiero jak się w nie trochę doinwestowało, to szło tą amortyzację wypracować taką, jak się chce.
No bo faktycznie będę się musiał zastanowić i poszukać, czy tam się coś da też.
No. A tu z tymi elastomerami nie wiem, bo wiem, że w Dualtronach idzie, są trzystopniowe, idzie dokupić te kartridże z elastomerami. Nie wiem jak w Kugoo, czy idzie. Najwyżej
To na przykład kolorami.
Jak pijany zając normalnie.
komentujcie, gdzie to można kupić, czy można kupić, wymienić na bardziej miękkie. Podobno one się wyrabiają tam po iluś tam, po 1000 kilometrach będą bardziej miękkie, odczuwalne. Tu jest
Wysoko, nie?
ten słynny spaw. No, wygląda ok, ale to lubiało pękać. No zobaczymy, na razie kolega ma tylko 200 km zrobione, także. No ale widzę na żywo w końcu tego Kugoo G-Boostera i powiem, jak dla mnie, no troszeczkę za nisko kierownica i by trzeba było się też znowu uczyć jeździć na tym. No i jak widzicie, podnóżka mi brakuje. Pierwsze co, to instynktownie mu nadepnąłem. Dobrze, że nie złamałem, nadepnąłem mu na ten błotniczek. Wymiana Batmobil Krzysiu z Kingsonga na Batmobil Krzysiu, jak?
O kurde.
Inaczej na szerokie.
Inaczej, widzisz, jak jada jak paralityk normalnie.
Czyli jednak Batmobil to jest, że tak powiem, zaawansowana jazda bardziej.
Ja, ale dużo wyżej jest.
No.
Ale kupiłbyś, Krzysiu?
Co? Tak i dobre się, trzeba się przyzwyczaić, no niestety.
Jedź, jedź, jedź. O dobra.
Trzeba się przyzwyczaić do tego kołka, bo się inaczej nie prowadzi, no i tyle.
Tobie jak na 16X.
To jest 18.
Fajnie.
18 i 18X, no sorry.
L.
Fajna, bardzo stabilna jest. Tak jestem zdziwiony, że tak fajnie trzyma w zakrętach.
Tu zaś to inaczej tak.
Ja inaczej, <laughs> dlatego cały czas z rękami liczę.
Kingsong chyba najlepiej z serwisem Kingsonga jest w Polsce, nie?
No i motion, bo to jest jeden ten sam.
I Motion i Kingsong, no najlepiej serwis w Polsce.
No.
Tu nie ma serwisu. <laughs>
Tu no. No w tych zetkach wiem, że kiedyś było tak, że one lubiały się odcinać, nie wiem, jak teraz już jest chyba, już jest to zrobione, nie?
Ja.
No.
No ale serwis mają beznadziejny, no. Taka prawda. I trzeba mieć smykałkę, no. Jak się coś spieprzy, to trzeba albo samemu robić,
No, no.
A bo tego do Gdańska temu pisać, tego kotu, on tam coś grzebał podobno w tych kołach też.
albo komuś sprzedać, żeby... No kot tam jest ogarnięty, jeśli chodzi o temat.
No.
Która się paruwa robi, nie? Już. Może dzisiaj coś poleje.
Będzie burza.
No chyba dzisiaj będzie jakoś burza.
Parę kółek, jak mogę.
Dobra, kolejna przesiadka.
To zaś jest, no takie, że do mnie za niskie, już to nawet nie próbuję, bo zaraz będę jak zając.
Ja. Jest. Bych powiedział do mnie za wysokie.
Nie, ci mówię, na tych wyższych się lepiej jeździ. Ja miałem to niskie, to ja nie umiał utrzymać, bo mnie to zaraz ja lotem jak zając, tak jak na tym twoim. Ale
Czyli co, dla wysokiej osoby takie kółko raczej małe nie za bardzo.
nie, nie, Adaś, raczej Damian, to zależy jak się przyzwyczaił, wiesz jak, bo ja się nauczył, że ja tu wysoko trzymam te koła, nie?
Aha.
I steruję, a one są wszystkie, widzisz, niskie i mnie potem ciężko.
Jezus, ty, jakby na pierwszym piętrze żech jechał, ty.
No.
No fajnie, fajnie, był zryw i taki
No, gadam.
Piotrek już wie, co będzie kupować następne kółko jakie.
stabilny. Ja.
To się takie malusie wydaje, kurczę, jak się na tym stoi.
No.
No i małe wąskie takie.
Ja na razie na nic nie wsiadam, bo na razie miałem tylko jeden dzień nauki i się skończyło w stawie.
Ja, no to jest
Nie, dobra, prosto mogę jeździć, ale skręcić się boję.
Nie, inaczej się skręcę. No.
Całkiem inaczej, kurczę, no.
Znaczy najlepiej skręcać na niej w ten sposób, że trzeba stanąć szeroko na padach, nie?
Aha.
Nie tu blisko, tylko szeroko i tu ciężarem ciała
Tylko szerzej.
No, trzeba dociskać, a drugą nogą trzeba balansować, dołożyć.
wtedy skręcasz. I na zewnętrzne po prostu naciskasz krawędzie stóp i wtedy jest ok.
Rozumiem.
Ja dociskał jeszcze łydką z tej strony, to się wtedy fajnie kładzie, no ale to trzeba się przyzwyczaić.
No.
Ja, trzeba tu, nie?
No, no.
Właśnie to właśnie go dali, że jest inny typ jeżdżenia na tym kole.
Dobra, mogę teraz tak.
No próbuj.
I na przykład przy wobblingu na tych wszystkich kołach podobno trzeba ścisnąć, nie?
To moje ulubione
No.
A tu właśnie jak ściśniesz, to już lecisz,
kiedyś.
To jeszcze gorzej.
nie? To musisz kolana szeroko.
Ja.
No, to jest moje pierwsze koło.
Ach, to ty jest chłopie, jak u siebie w domu.
O!
Ja.
No zaraz przyjdę, to ja lecę.
Próbuj sobie.
Nie nakręcenie.
<laughs> Masakra.
Nie nakręcę.
Adaś, spokojnie.
Ale chyba lepiej, bo jest niżej ten środek ciężkości jak w tym Kingsongu.
Ja, jest niżej, bo ma nisko pady, nie?
Ja.
Najwyżej wytniemy.
W Kingsongu to kurde.
Widzę, znosi mnie w lewo.
No ona tak ma, że jak trochę krzywo staniesz, to już jest...
Masakra.
No, Krzysztof wraca do korzeni, jego pierwsze kółko.
Do dzieciństwa.
Do dzieciństwa wraca, tak.
Takie lekkie.
A Mariusz jak?
Jest w porządku.
Jest w porządku.
Są wrażenia, także nic, tylko inwestować takie.
Tak.
Im większe, tym szybsze.
I stabilniejsze.
I stabilniejsze przede wszystkim.
No to we Wrocławiu to.
Robi wrażenie.